Cześć, z tej strony Karol Bocian, dzisiaj szybka porada, jak wykorzystać jakieś różne zewnętrzne serwisy Bubble.io. Bubble.io to platforma do tworzenia aplikacji bez programowania i umożliwia ona połączenie z różnymi serwisami, które mają wystawione API. Jak możemy to zrobić? Używamy sobie API Connectora. Jest to API Connector, no i możemy sobie dzięki temu robić różne połączenia do zewnętrznych API, typu na przykład właśnie REST, mam tu geta, posta, put, patcha, delete, więc właśnie takie operacje możemy sobie tutaj wykorzystywać. Są tutaj różne rozwiązania na to, żeby się połączyć, autoryzować, autentyfikować w takim właśnie zewnętrznym systemie. Ale też, jeżeli nie chcemy czytać dokumentacji takiego zewnętrznego systemu, robić połączenia w taki sposób, to oczywiście możemy teraz popytać sztuczną inteligencję, na przykład ChatGPT, żeby nam po prostu zrobił curla i przygotował odpowiednie zapytanie, żeby coś zrobić w zewnętrznym systemie, a później my go sobie łatwo tutaj importujemy i mamy po prostu nasze połączenie. Albo możemy po prostu poszukać sobie odpowiednich pluginów. Chcemy na przykład użyć Stripe'a, szukamy Stripe'a, bo Bubble.io jest platformą, która działa już od dłuższego czasu. Jest bardzo popularną platformą, więc jest też tutaj dużo takich wtyczek, właśnie pluginów, które pozwalają nam łączyć się z różnymi zewnętrznymi systemami. Zobaczcie, ile jest wtyczek do samego Stripe'a. Chcemy dodać sobie kalendarz na przykład Google'a, połączenie z kalendarzem Google'a. Znowu szukamy sobie, wpisujemy kalendar i szukamy sobie Google Kalendar, jakichś pluginów. Znowu jest kilka takich pluginów, możemy ich sobie użyć i wykorzystywać. Znowu chcemy sobie użyć znowu czegoś innego, na przykład ChatGPT, weźmy sobie na przykład OpenAI. No i znowu mamy wiele różnych pluginów, które pozwalają nam się z takim OpenAI połączyć, jeżeli nie chcemy sami robić takich właśnie zapytań.
Chcesz budować aplikację webową? Skorzystaj z platformy no-code, gdzie bez programowania w Bubble.io bardzo szybko stworzysz sobie aplikację webową. Będziesz mógł ją wrzucić też w App Store albo w Google Play. Ja jestem Karol Bocian, od lat programuję oraz tworzę oprogramowanie, a Tobie oferuję kilka rzeczy. Konsultacje z Bubble.io, abyś tworzył jeszcze lepsze aplikacje, kursy, w których nauczysz się, jak tworzyć aplikacje w Bubble.io od podstaw. Możesz też zamówić po prostu aplikację u mnie, a ja ją dla Ciebie zrobię. I na sam koniec perełka, możesz po prostu zostać moim wspólnikiem. Ja będę robił aplikację, a Ty będziesz robił biznes z tym właśnie związany. I koniecznie zapisz się na mój newsletter, aby dowiedzieć się o najnowszych rzeczach w Bubble.io oraz w moim małym świecie. Jeżeli jesteś zainteresowany, pisz śmiało na mój e-mail, znajdziesz go w opisie tego filmu. Hej!
I to już wszystko, co dla Ciebie dzisiaj przygotowałem. Dziękuję za Twoją uwagę, serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!